Ogród pod szumiącą lipą. Zapraszam!
Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą, a właściwie u mnie w domu, czyli w domu pod szumiącą lipą. Witajcie w pierwszym dniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w nowym roku. Na samym początku chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia radosnego, wspaniałego i owocnego nowego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, aby spełniły się wszystkie Wasze marzenia, aby spełniły się wszystkie Wasze plany i oczywiście zdrowia i wszelkiej pomyślności i aby wszystko układało się po Waszej myśli. Za nami już okres świąt Bożego Narodzenia. Mam nadzieję, że wszyscy spędziliście wspaniale i rodzinnie ten świąteczny czas. My, y, spędziliśmy również bardzo, y, wspaniale ten czas. W drugi dzień świąt była u nas córka z mężem oraz z moim kochanym wnuczkiem Kacperkiem, więc był to naprawdę wspaniały dzień, radosny, pełen miłości, pełen prezentów. Także święta spędziliśmy bardzo miło i radośnie. A teraz już nowy rok, nowe plany, więc trzeba zacząć wszystko znowu od początku. U nas y, pogoda zarówno w święta, jak i teraz w Nowy Rok i w Sylwestra nie dopisała zimowo. Było plus siedem stopni w święta, teraz jest plus dwa. Był wiatr, deszcz, mrzawka, mgły, także trzeba było tylko raczej siedzieć w domu przy świątecznej choince, przy świątecznych dekoracjach i przy świątecznym oczywiście stole. Ale czas już zapomnieć o tym, co było w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Podsumowanie mojego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zrobię w lutym, ponieważ w lutym, pod koniec lutego minie rok, jak zamieszczam filmiki i prowadzę mój kanał, więc postanowiłam, że teraz nie będę podsumowywała tego roku, ponieważ za dwa miesiące podsumuję cały ten okres roczny prowadzenia właśnie mojego kanału Ogród pod szumiącą lipą. A teraz przed nami nowe trzysta sześćdziesiąt sześć dni. trzysta sześćdziesiąt sześć, ponieważ jak wiemy, ten rok jest rokiem przestępnym. Luty ma dwadzieścia dziewięć dni, więc o jeden dzień rok jest dłuższy. I właśnie dzisiaj chciałam Wam przedstawić moje plany na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Po pierwsze, będę chciała jakoś usystematyzować nadawanie moich filmików. Teraz są one nadawane w, nie w jakimś porządku, ale no po prostu kiedy nakręcę film, wtedy jest on zamieszczany. Chciałam to jakoś uporządkować, żeby jakoś usystematyzować, żeby po prostu dla Was było to wygodniej, dla moich subskrybentów, dla moich widzów, żeby po prostu wiedzieli, kiedy filmiki są do oglądnięcia systematycznie w danym okresie, o danej godzinie. Więc postanowiłam, że teraz w okresie zimowym, czyli styczeń, luty, marzec, filmiki będę zamieszczała w każdą środę i sobotę o godzinie osiemnastej oraz w niedzielę, jeżeli będziemy na spacerze w lesie, to będą to takie odcinki leśne. Natomiast w okresie letnim, czyli od kwietnia do końca października, będę zamieszczała trzy razy w tygodniu, czyli wtorek, czwartek i sobotę, również o godzinie osiemnastej i okazjonalnie właśnie również spacery czy jakieś wycieczki niedzielne. I będą to właśnie systematycznie w te dni o tej godzinie nadawane, y, zamieszczane moje filmiki, żeby było to jakoś w porządku, żeby każdy wiedział, kto jest moim mm, oglądającym, że y, teraz w środę, w sobotę, żeby sobie zarezerwować właśnie tą godzinę osiemnastą na oglądanie mojego kanału. Chciałabym również zmienić troszeczkę tematykę moich filmów. Do tej pory filmy to były głównie z ogrodu, głównie z prac na grządkach albo z, o, ze spaceru właśnie po ogrodzie. Natomiast chciałabym troszeczkę rozszerzyć to, ten mój kanał, te moje filmiki z takiego życia codziennego, czyli jak to jest właśnie na wsi żyć, jak to jest prowadzić dom na wsi, ogród, las, To wszystko, co jest codziennością. Takie po prostu pokazanie mojego, naszego tutaj życia wiejskiego, naszych raczej mieszczuchów mieszkających na wsi, ponieważ jak wiecie, przez sześćdziesiąt lat mieszkałam w mieście od urodzenia, więc teraz te ostatnie cztery lata mieszkamy na wsi dopiero, więc jesteśmy takimi mieszczuchami na wsi mieszkającymi. Więc dopiero się jakby wdrażamy. Te cztery lata to jest takie wdrażanie się dopiero w wiejskie życie. Więc y, chciałam nie tylko pokazać y, samą pracę tam w warzywniku czy w ogrodzie, ale ogólnie nasze codzienne życie na wsi. Ostatnio oglądałam swoje filmiki, y, te, które zamieszczałam przez te dziesięć miesięcy i oczywiście nie uniknęłam błędów, ponieważ ja dopiero sama zaczęłam y, zamieszczać filmiki, sama zaczęła, sama je kręcę, sama montuję y, i no wiadomo, że dopiero się uczę, więc y, nie uniknęłam błędów zarówno w montażu, jak i w dźwięk, dźwiękowe błędy są na moich filmach, więc dopiero do wszystkiego sama powolutku dochodzę. Oglądając filmy właśnie zauważyłam, że trzeba zmienić troszeczkę formę nagrywania, no bo oczywiście nie jest ciekawe przez pół godziny oglądanie pielenia grządek, czy sadzenia, czy siania, przez pół godziny patrzenia na to samo, no bo wiadomo, że każdy z Was, kto, kto zajmuje się ogrodnictwem, no bo mój kanał raczej jest takim kanałem, który oglądają ci, którzy mają ogrody albo zaczynają przygodę z ogrodami, więc oczywiście to nie jest ciekawe patrzeć, jak się przez pół godziny sieje na przykład marchewkę. Więc takie przedłużanie nie jest ciekawe i zniechęca. No wiadomo, ktoś zacznie oglądać i widzi, że cały czas wyrywa się tylko chwasty, no to skończy oglądać film siłą rzeczy, prawda? Więc tu muszę poprawić te filmy, żeby były one bardziej ciekawie montowane, krótsze fragmenty, te jednostajne, które są bardziej zróżnicowane. No, postaram się, postaram się w tym roku dojść do jakiegoś takiego lepszego montażu tych wszystkich filmików, do y, dawania jakichś ciekawszych y, relacji. Oczywiście, jeżeli coś, jakiś jeden temat będzie wymagał dłuższego pokazania, no to wiadomo, że trzeba to pokazać, ale jeżeli są jakieś codzienne prace, które tylko we fragmentach wystarczy pokazać, no to wiadomo, że trzeba to skrócić. Oczywiście poprawić muszę również dźwięk. Myślę, że dźwięk już jest teraz lepszy, ponieważ kupiłam mikrofon bezprzewodowy, więc teraz na zewnątrz, no w domu to wiadomo, że lepiej łapie, nawet y, nagrywanie samo lepiej odtwarza dźwięk, ale na zewnątrz było czasami faktycznie kiepsko, bo gdy oddalałam się od, y, od telefonu, którym nagrywałam, czy od aparatu, no to wiadomo, że dźwięk stawał się coraz słabszy. Sama to, sama to zauważyłam. No i nie dziwię się, że mogło to być zniechęcające. Teraz zakupiłam mikrofon bezprzewodowy i myślę, że dźwięk będzie już lepszy. Też w najbliższych dniach zakupię kamerkę, która będzie pewnie lepiej się posługiwać w terenie i lepiej będę mogła operować przy nagrywaniu, więc jak <laughs> kupię, to Wam pokażę i zobaczymy, <laughs> jak będę tym się posługiwać i jak mi to będzie wychodziło i czy filmy będą faktycznie lepszej jakości. Jakość będzie cztery K, więc myślę, że obraz na pewno będzie lepszy. I to byłoby tyle, jeżeli chodzi o sprawy techniczne, które postanowiłam zmienić u siebie. Natomiast teraz przedstawię Wam, jakie plany co do mojego ogrodu mam na ten rok. Pierwszym moim głównym celem w tym roku, o którym marzę już odkąd sprowadziliśmy się tutaj, to jest wybudowanie kurnika. Już mam obiecane przez męża, że będziemy już od marca gromadzić materiały, ponieważ sami chcemy wybudować kurnik. Chciałam kupić gotowy kurnik, pomieszczenie to dla kur, ale są tak niesamowicie wysokie ceny kurników za małe kurniki, za małe pomieszczenia, że postanowiliśmy, że sami własnymi siłami postaramy się to pomieszczenie, ten kurnik dla kur wybudować. Ponieważ nie planuję jakiejś ogromnej ilości kur, na początek myślę, że będzie to, będą to cztery, najwyżej pięć kurek.
Więc nie będzie to jakaś, jakiś wielki kurnik, ale postanowiłam, że wybudujemy pomieszczenie dla kur, takie dwa i pół metra na dwa i pół metra będzie, będą ściany. I mam w planie zakupić zadaszoną wolierę do tego, taką cztery metry na cztery metry. Już mam to wszystko opracowane, już mam to wszystko zaplanowane. Woliera będzie zadaszona od góry też siatką. Ze względu na to chcę, żeby była woliera od góry zadaszona i cała dookoła, cały dookoła wybieg dla kur osiatkowany, ponieważ jak wiecie, no u nas są jednak lisy w lesie i boję się, że jeżeli te kury chodziłyby luzem, oczywiście będę je puszczała też luzem na ogród, żeby sobie poskubały trawę, ale będę wtedy je pilnować. No cztery kury mogę upilnować. Natomiast gdy będę, nie będę w warzywniku, czy nie będę w ogrodzie, no to będą one sobie w takiej wolierze bezpiecznie mogły przebywać. Nie wejdzie ani od góry ptak, ponieważ u nas są drapieżne ptaki, latają, ani, mam nadzieję, lis się nie podkopie, ani kuna, ponieważ kuny też u nas w lesie są. A więc to jest pierwsze, co zaplanowałam na ten rok. Oczywiście planuję później również kupić inkubator i chciałabym ozdobne kurki sobie sama wyhodować z jajek. Też kilka kurek ozdobnych, ale chciałabym właśnie sama zobaczyć, jak ten cały proces wykluwania i cały proces hodowania małych kurczaczków przebiega. Natomiast te kury, które kupimy na początku, to już kupię takie, żebyśmy po prostu mieli od razu jajeczka. Następne w planie jest postawienie drugiego tunelu foliowego. Dlaczego tunel, a nie na przykład szklarnia? No, po pierwsze cena. Jednak tunel jest o wiele tańszy od szklarni. Mam jeden tunel, jak wiecie, i sprawuje się już dwa lata bez zarzutu, nawet nie składam go na zimę, nic się z nim nie dzieje, stoi, przetrwał największe śniegi, największe wiatry, więc jestem z niego bardzo zadowolona i taki sam chcę kupić w tym roku. Chciałabym w jednym mieć pomidory, w drugim paprykę i ogórki szklarniowe.
Następnym dużym przedsięwzięciem, które sobie zaplanowałam, to jest, jak wiecie, jak już wspominałam, ogrodzenie naszego lasu siatką leśną na początek. Ponieważ chciałabym, aby było to już ogrodzone i żeby można było tam w środku już sobie robić porządki, tak jak chciałabym zrobić właśnie ten ogród leśny. Jest to sprawa dosyć kosztowna, ponieważ my tam mamy po jednej stronie trzysta metrów długości, po drugiej trzysta metrów długości i po szerokości prawie pięćdziesiąt, więc, więc sześćset pięćdziesiąt metrów musimy ogrodzić siatką leśną. Na początek chcemy ogrodzić tylko jedną stronę i, i przód jakby, czyli trzysta pięćdziesiąt metrów. Tu od strony tej, gdzie budują się nowe domy, natomiast drugą stronę dopiero w drugim etapie. No takie y, ogrodzenie tylko tej jednej strony siatką leśną będzie nas kosztowało około pięciu tysięcy, więc to jest dosyć sporo. No ale mam nadzieję, że w tym roku uda nam się to zrealizować. Bardzo bym chciała. Poza tym, no wiadomo, mam w planie nowe rabaty kwiatowe. Tutaj z przodu, tak jak Wam pokazywałam, z dwóch takich okrągłych rabat chcę zrobić jedną dużą, taką ogrodzoną tymi belkami, żeby było właśnie takie fajne drewniane ogrodzenie już, żeby można było tam sadzić. Chciałam tam posadzić dużo bylin i traw. Poza tym jeszcze nowe aranżacje ogrodowe. Chciałam zakupić nowe drewniane ławeczki, które mam już zaplanowane i znalezione w internecie. Również chciałam kupić wędzarnię, też już mam zaplanowaną, oraz takie palenisko, taki kociołek węgierski również mam zaplanowany. Więc są to takie już rzeczy drobniejsze, które mam nadzieję do lata uda mi się zrealizować. Jeszcze oczywiście musimy ściąć dwa drzewa tutaj obok domu, które dwa wielkie świerki, jeden jest już suchy, drugi również musi być ścięty, ponieważ jest bardzo wysoki i już zagraża, że się może przewrócić, a nie daj Boże do sąsiadów, więc to stanowi zagrożenie, więc to musimy również wykonać. No i jeszcze osiatkować tą siatką cieniującą całą jedną stronę tu wzdłuż sąsiadów, ponieważ jak widzieliście na niektórych filmikach, no nie mam zbyt ładnie za siatką, tam jest dużo, sąsiad ma takich różnych budek, różnych y, takich swoich tam y, złom, złomów, więc chciałam to wszystko ładnie siatką y, zakryć i wtedy zrobić tam wzdłuż siatki ładnie, wyczyścić ze wszystkich takich krzaków, które tam rosną. Tam rośnie bardzo dużo śliwek takich dzikich i to wszystko wyciąć i tam być może uda się jeszcze zasadzić całe wzdłuż właśnie tej siatki. Chciałam zasadzić jeszcze krzewy owocowe jak agrest, porzeczki, tam będą miały dobre miejsce. Więc jak widzicie, planów mam na ten rok bardzo dużo. Mam nadzieję, że starczy mi sił i funduszy na to wszystko, miejmy nadzieję. I myślę, że te wszystkie zmiany, które zrobię na swoim kanale, będą Was zachęcały do oglądania moich filmów. Myślę, że to, co zaplanowałam, to będzie dosyć ciekawa sprawa, że będziecie mi towarzyszyć, zwłaszcza przy budowie kurnika i przy moich y, wszystkich planach. A dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Bardzo y, jeszcze y, serdecznie życzę Wam wspaniałego, pomyślnego i owocnego nowego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I do zobaczenia i do usłyszenia w środę o godzinie osiemnastej w ogrodzie pod szumiącą lipą. Oczywiście proszę o subskrypcję i polubienia i do zobaczenia, do usłyszenia w środę.